Ocena prac całego rządu za ostatni rok działalności y, trudna jest do spakowania w pigułce. Jeśli chodzi o politykę Ministerstwa Finansów, to doceniam kierunek na przejrzystość finansów publicznych. Choćby fakt, że do budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zostały dołączone plany finansowe instytucji, które realizują polityki państwa. Doceniam to, że w coraz mniejszym stopniu realizowane jest dokapitalizowanie różnych podmiotów, nie poprzez środki z budżetu, tylko poprzez obligacje z budżetu, które pozwalają uniknąć konsekwencji w postaci pokazywania deficytu budżetowego. Doceniam bardzo duży wysiłek, który Ministerstwo Finansów włożyło w reformę relacji z samorządem w zakresie dochodów samorządów. To ogromna praca, którą udało się przeprowadzić bez jakiegoś sprzeciwu czy buntu ze środowisk, strony środowiska samorządowego. Myślę też, że nie zdajemy sobie sprawy, jak dużo pracy w Ministerstwie Finansów pochłania przygotowanie się do polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. To pewnie dotyczy wielu resortów, ale myślę, że w samym Ministerstwie Finansów takie projekty jak Unia Rynków Kapitałowych to tematy, w których myślimy strategicznie nie tylko za Polskę, ale za całą Unię Europejską. Czego zabrakło? No na pewno zabrakło konsolidacji fiskalnej. Dług sektora finansów publicznych zmierza w kierunku sześćdziesięciu procent i otrze się o tą barierę pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a deficyt dwa kolejne lata z rzędu prawdopodobnie przekroczy pięć i pół procent P K B. Daleki jednak jestem od krytycznej oceny za ten czynnik, no bo z jednej strony fajnie byłoby mieć książkowo niski deficyt, ale z drugiej strony jesteśmy w bardzo specyficznych uwarunkowaniach. To znaczy jesteśmy zagrożeni wojną za naszą wschodnią granicą. Jesteśmy w związku z tym poddani presji na zwiększanie bezpieczeństwa. I myślę, że właśnie bezpieczeństwo jest wspólnym mianownikiem polityki rządu w ostatnim roku. Bezpieczeństwo rozumiane zarówno jako bezpieczeństwo granic, bezpieczeństwo zewnętrzne, czyli zakupy uzbrojenia, utrzymanie armii, ale też szereg innych elementów. Dla mnie bardzo kontrowersyjna, ale wpisująca się w politykę obaw przed obcymi polityka migracyjna, która w zasadzie wyklucza na tą chwilę ściąganie zagranicznych pracowników w adekwatnej skali do potrzeb, ale jest tutaj również mowa o bezpieczeństwie wewnętrznym, bo pamiętajmy, że w dobie wojen hybrydowych Bezpieczeństwo bywa naruszane nie poprzez fizyczny marsz zielonych ludzików, tylko poprzez różnego rodzaju prowokacje wśród ludności, które mają budzić negatywne nastroje społeczne, mają budzić bunt polityczny, skłonność obywateli do wyboru skrajnych opcji politycznych. I myślę, że z tej perspektywy trzeba patrzeć na politykę fiskalną Ministerstwa Finansów, całego rządu, ale też na szereg polityk społecznych, na które rząd się zdecydował. Taki, taka szczodrość wobec wszelkich grup społecznych to jest w jakimś sensie cena za to, żeby wszystkie grupy społeczne odczuwały przyrost dobrobytu, a bez tego przyrostu dobrobytu pogorszyłyby się nastroje społeczne i wzrosłoby ryzyko związane z bezpieczeństwem wewnętrznym. I myślę, że taki priorytet sformułował rząd. O ile uważam, że w pierwszym roku rządzenia, kiedy mamy do czynienia ciągle z dosyć dynamiczną sytuacją, to jest strategia bezpieczna i w jakimś sensie otwierająca perspektywę na przyszłość. O tyle nie wyobrażam sobie, żeby w kolejnych trzech latach kadencji tego rządu rząd robił tylko tyle. Potrzebna nam jest silna, konkurencyjna gospodarka, która wymaga decyzji strategicznych i wymaga strategicznego planowania. Wymaga być może również niektórych decyzji niepopularnych i myślę, że no dosyć silny, pozytywny wpływ Ministerstwa Finansów. Przypomnijmy, że szef Ministerstwa Finansów jest szefem Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów, który pod nieobecność premiera, wicepremiera do spraw gospodarczych powinien koordynować politykę gospodarczą rządu. To jest chyba takie wezwanie, żeby może po, szczególnie po okresie prezydencji unijnej położyć jak największą uwagę na konkurencyjność gospodarki, na siłość gospodarki, na sprzężenie wysiłków różnych ministerstw odpowiadających za gospodarkę w takim celu, abyśmy mieli na dalszy wzrost gospodarczy, mimo że są ewidentne wyzwania demograficzne związane z dekarbonizacją, związane z konfliktem czy napięciem wokół Chin i wyborem Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. To wszystko wymaga bardziej aktywnej, bardziej progospodarczej, bardziej prokonkurencyjnej polityki państwa i bardzo liczę na to, że pod tym znakiem upłynie drugi rok rządów obecnie rządzącej koalicji.